Kolekcje monety Włochy Dante Alighieri, 2 euro rok 2002. Witajcie na naszym kanale. Dziś przyjrzymy się włoskiej monecie 2 euro z 2002 roku. Pochodzi oczywiście z Włoch, wybita w pierwszym roku wprowadzenia gotówki euro. Jest to moneta bimetaliczna, waży 8,5 grama i ma średnicę prawie 26 mm. AS zdobi portret wielkiego poety Dantego Alighieri. Widzimy też monogram Włoch RI. Rok 2002 i znak mennicy Rzym R. Rewers to standardowa, dobrze znana strona dla monet euro z mapą kontynentu i nominałem. Moneta ta upamiętnia wejście Włoch do strefy euro, a ważny dla kultury wizerunek Dantego został wybrany w publicznym głosowaniu telewizyjnym. A wy macie tę monetę w swoich zbiorach? Co o niej sądzicie? Zostańcie z nami po więcej numizmatycznych ciekawostek. Zapraszamy na kolejne odcinki, gdzie przybliżymy Wam kolejne wyjątkowe monety. Subskrybujcie nasz kanał. Zostawcie polubienie, mały gest, wielkie znaczenie.